Zadanie osiemnaste. Wartość wyrażenia jeden minus kosinus dwudziestu stopni razy jeden plus kosinus dwudziestu stopni odjąć sinus kwadrat dwudziestu stopni. Już pewnie wygląda strasznie, a y, ta funkcja y, tak naprawdę sprowadzi się tylko do, do, dość, prost, do dość prostego liczenia, dlatego że zwróć uwagę, że tutaj mamy ukryty wzór skróconego mnożenia, bo mamy tak naprawdę a minus b razy, tak, to jest razy a plus b. No i jak mamy taką postać, że a minus b razy a plus b, no to przecież my to możemy zwinąć z a kwadrat minus b kwadrat. No i ja sobie pozwolę to w ten sposób e, zwinąć, więc otrzymałabym, przepiszę jeden minus kosinus dwudziestu stopni, zamykam nawias, jeden plus kosinus dwudziestu stopni, zamykam nawias, odjąć sinus kwadrat dwudziestu stopni. No i teraz tą część zapiszę, że to jest jeden minus kosinus kwadrat dwudziestu stopni. Napiszę to w nawiasie, bo ja to zwinęłam, żebyś widział, skąd mi się to wzięło. I to jest sinus kwadrat minus, kosi, minus sinus kwadrat dwudziestu stopni. No i teraz, e, czy pamiętasz wzór na jedynkę trygonometryczną? W jedynce trygonometrycznej mieliśmy informację, że sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa jest równy jeden. No i spójrz proszę, że jeśli stąd wyznaczyłabym sinusa, to otrzymam, że sinus kwadrat alfa jest równy jeden minus jeden minus kosinus kwadrat alfa. Czyli ja w miejsce nawiasu mogę wpisać je, mogę wpisać sinus kwadrat alfa, tak? Więc ja tutaj w to miejsce, o tu, wpiszę sinus kwadrat alfa, bo to jest tyle równe. Więc otrzymam sinus kwadrat dwudziestu stopni odjąć sinus kwadrat dwudziestu stopni. No i sinus kwadrat dwudziestu stopni odjąć sinus kwadrat dwudziestu stopni daje mi zero, więc odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź B.